Czy pracodawca ma obowiązek wypłaty odszkodowania, gdy pracownik rozwiązał umowę z winy pracodawcy? Rozwiązanie umowy o pracę bez wypowiedzenia z winy pracodawcy jest możliwe, gdy pracodawca dopuścił się naruszenia podstawowych obowiązków pracodawcy. Do podstawowych obowiązków pracodawcy należy terminowe wypłacanie wynagrodzenia. Naruszeniem takich obowiązków jest również wypłacanie wynagrodzenia w zaniżonej wysokości lub wypłacanie wynagrodzenia w ratach. Naruszeniem obowiązków jest również nieopłacanie składek ZUS oraz podatków od wynagrodzeń. Pracodawca ma obowiązek wypłaty odszkodowania w przypadku rozwiązania umowy o pracę bez wypowiedzenia z winy pracodawcy w wysokości wynagrodzenia za okres wypowiedzenia. Pracownik zatem po rozwiązaniu takiej umowy ma prawo złożyć pozew do sądu pracy o odszkodowanie od pracodawcy.